Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie. Program Rozmowa Dnia, a dzisiaj naszym gościem zdalnie oczywiście jest pan Jacek Lelek, burmistrz Starego Sącza. Witam, panie burmistrzu.
Witam serdecznie panią redaktor, witam państwa.
No właśnie, tak jak przedtem rozmawialiśmy, co za czasy nastały, że musimy się łączyć za pośrednictwem internetu, ale dobrze, że jest taka okazja. Panie burmistrzu, to chciałabym spytać po pierwsze o zdrowie. Pan już przeszedł koronawirusa, podobnie jak pana zastępca. No jak zdrowie?
Dziękuję, już bardzo dobrze. To znaczy rzeczywiście tą chorobę przechodziłem w sposób, no może nie taki dramatyczny jak wiele osób, z którymi rozmawiałem, bo jednak to przejście choroby powoduje pewną jakąś taką łączność z osobami, które chorowały i wiem, że wiele osób chorowało znacznie, znacznie trudniej. No niemniej jednak mogę powiedzieć tyle, że ponad miesiąc minął od czasu, kiedy chorowałem, a jednak ciągle pewne skutki cały czas jeszcze czuć takie osłabienie, więc to nie są jednak żarty. Nawet przy lekkim przejściu ta choroba widać, że jednak pewne spustoszenie w organizmie powoduje. Ale jestem bardzo dobrej myśli, mam nadzieję, że przejdzie i w tym momencie zdecydowanie mniej martwię się swoim zdrowiem, a bardziej tą sytuacją pandemiczną, która jest w naszej ojczyźnie, ale także również w samym Starym Sączu i naszej gminie, bo jest rzeczywiście bardzo trudna.
Proszę powiedzieć, jak urząd pracuje w tym momencie? Czy pracujecie Państwo zdalnie, czy petenci są normalnie przyjmowani? Jak to wygląda?
To znaczy urząd pracuje w tym momencie w takim układzie hybrydowym, to znaczy zgodnie z rozporządzeniem Rady Ministrów jesteśmy zobligowani do pracy zdalnej. Wiemy, że jest to czas, kiedy mamy w maksymalnie dużym stopniu się izolować, zostawać w domu. No jednakże oczywiście urząd to jest szereg procesów, które nie mogą zostać zatrzymane, zarówno jeżeli chodzi o obsługę petentów, jak i również o sprawy związane z realizacją zadań budżetowych, czyli zadań na przykład inwestycyjnych, które są przez urząd w tym momencie realizowane, więc wszystkie te procesy są prowadzone. Konkretnie jak to się odbywa? Rzeczywiście klienci nie mogą do urzędu wejść fizycznie, poza takimi naprawdę ważnymi przypadkami. Preferujemy absolutnie załatwianie spraw telefonicznie, za pomocą maila, czy no idealnie, jeżeli ktoś tam w ogóle się posługuje profilem zaufanym. Natomiast w tych sytuacjach, kiedy konieczna jest wizyta, to oczywiście również staramy się jednak nikogo nie zostawić z przysłowiowym kwitkiem i te sprawy załatwiać. Więc mogę powiedzieć, że wszystkie referaty już teraz pracują, bo mieliśmy taki rzeczywiście moment, kiedy były dramatyczne sytuacje z obstawą kadrową, bo po prostu, bo jednak ten koronawirus też nas jako zespół urzędników doświadczył. To nie skończyło się na poziomie zarządu, ale również w poszczególnych referatach. Natomiast w tej chwili wszystkie referaty pracują. Staramy się, żeby wszystkie sprawy, zadania były realizowane na bieżąco. Więc prosimy z jednej strony o wyrozumiałość i żeby rzeczywiście w tych najważniejszych sprawach zwracać się w tej chwili do urzędu, bo jednak te moce przerobowe są słabsze, ale też mogę powiedzieć, że pracujemy i sprawy naszych mieszkańców, jak i sprawy te inwestycyjne na bieżąco realizujemy.
No właśnie, bo koronawirus, jeżeli tak można powiedzieć, nie zatrzymał tych inwestycji prowadzonych właśnie na terenie miasta i całej gminy.
Tak, no tutaj mamy harmonogramy, które są rozpisane i umowy często dużo wcześniej zawarte, ale również umowy te, które zawieraliśmy jeszcze teraz, żeby realizować zadania budżetowe. No, przypomnę, że tutaj również mamy i wsparcie w związku z klęskami żywiołowymi, które nas nawiedziły w czerwcu, w lipcu tego roku, więc te zadania realizujemy zadania związane z corocznym funduszem sołeckim, które są też aktualnie w poszczególnych miejscowościach realizowane. No i oczywiście realizujemy te duże zadania projektowe, gdzie mamy harmonogramy z góry założone, czyli budowa kanalizacji w Mostkach, czy budowa kanalizacji w Moszczenicy Niżnej, przygotowania do budowy kanalizacji w Moszczenicy Wyżnej, w Gołkowicach Dolnych, więc to są wszystko takie tematy, które absolutnie czekać nie mogą, bo czas biegnie nieubłaganie, szczególnie w projektach unijnych. No niestety okres programowania się kończy i musimy zakończyć te zadania do połowy 2022 roku. A to naprawdę już jest za chwilę, zważywszy na problemy, które mamy związane z budową kanalizacji.
A jeżeli chodzi o tą kanalizację, która już jest, widzę, że miasto, gmina zachęca mieszkańców do tego, aby się przyłączali do tej kanalizacji. Jest w tym jakiś problem, jakiś opór mieszkańców?
To znaczy, my od kilku lat prowadzimy w gminie program dotacji do budowy przyłączy, więc rzeczywiście dzięki temu programowi dużo lżej ten proces przebiega. Mieszkańcy chętnie korzystają z dofinansowania do podłączenia się do kanalizacji i po prostu kalkulują. No, dla mnie to jest sprawa bardzo prosta, bardzo łatwa. Ci, którzy rzeczywiście zgodnie z obowiązującymi przepisami nie są podłączeni do kanalizacji, a mają swoje domy wyposażone w szczelny zbiornik na tą brudną wodę, na ścieki kanalizacyjne, no to kalkulują. Tutaj jest cena odbioru ścieków w systemie kanalizacji, oprócz niewątpliwej wygody, to jest po prostu 3-4 razy niższa niż cena odbioru opróżniania zbiorników bezodpływowych. Natomiast no czasem mimo wszystko niektórzy zwlekają, no, można się tylko domyślać dlaczego, ale na szczęście takich osób jest coraz mniej i jestem przekonany, że nasza gmina w coraz większym stopniu jest no, ekologiczna, że te ścieki są oczyszczane, co się przekłada oczywiście bardzo szybko na jakość wód w naszych rzekach, nie tylko oczywiście na terenie gminy, ale również wszystkich miejscowości, które są poniżej nas, również w Nowym Sączu.
Panie burmistrzu, mam takie pytanie jeszcze odnośnie koronawirusa, tego wszystkiego, co się dzieje, bo olbrzymie straty liczą także przedsiębiorcy. Wiemy, że w przyszłym roku firmy zlokalizowane właśnie na terenie miasta Starego Sącza i gminy no nie będą musiały płacić wyższego podatku od nieruchomości.
Tak, znaczy ja od razu tak pewną rzecz wytłumaczę, bo podatki pobierane przez gminę są podatkami wyznaczanymi kwotowo. To jest inaczej niż na przykład podatek VAT, czy podatek PIT, czy CIT, gdzie jest ustanowiony procent i ten procent wiadomo, jeżeli zwiększają się obroty, zwiększają się dochody, zwiększa się wartość sprzedaży, no to ten podatek rośnie. W przypadku gmin co roku ten podatek jest regulowany, ponieważ ustalany jest kwotowo, w związku z tym na przykład gdy mamy inflację, no to naturalną rzeczą jest, że co roku ten podatek lekko się podwyższa, mniej więcej o ten stopień inflacji. Zdecydowałem po rozmowie z radnymi, analizując obecną sytuację, zwłaszcza w tej chwili na jesieni, że no, żeby w jakiś sposób ulżyć przedsiębiorcom, ale nie tylko przedsiębiorcom, bo to również dotyczy podatków od nieruchomości dla mieszkańców, bo tutaj też tego dotyczy ta regulacja, żeby jednak no, tą regulację, znaczy żeby w przyszłym roku niestety jako będzie takim rokiem wynikowym, jeżeli chodzi o efekty pandemii, żeby jednak ten podatek przynajmniej w tej formule zostawić na niezmienionym poziomie, czyli de facto będzie on niższy niż w roku bieżącym, żeby przynajmniej w tym stopniu <clears throat> ulżyć, tak można powiedzieć, wszystkim. Natomiast niezależnie od tego, jeżeli sytuacja będzie trudna, no będziemy się zastanawiali, w jaki jeszcze sposób możemy innym przedsiębiorcom pomóc. No, to są trudne czasy i one wymagają pewnego takiego no, wyrzeczenia, nie tylko od przedsiębiorców, ale również od administracji, że musimy się po prostu tą niedolą tego trudnego czasu w jakiś sposób dzielić i odpowiedzialnie postępować.
Panie burmistrzu, troszkę inny temat. Proszę powiedzieć, czy jest zagrożona przebudowa tej drogi krajowej w Barcicach, ponieważ wiemy, że kilka tygodni temu, w połowie października, mieszkańcy Piwnicznej i Barcic Protestowali, blokowali ruch na rondzie Jana Pawła II. Obawiają się, że kiedy powstanie obwodnica Piwnicznej, ten ruch tirów będzie bardzo zwiększony. Czy to są realne obawy i czy w związku z tym ta przebudowa drogi, za którą jest odpowiedzialna Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad w Krakowie, no może zostać odłożona w czasie?
No niestety ja uważam, że takie obawy są, bo tak naprawdę dopóty, dopóki nie zostanie zakończony proces projektowania, nie zostanie uzyskane pozwolenie na budowę, w tym wypadku zezwolenie na realizację inwestycji drogowej i dopóki nie będzie ogłoszony przetarg i firma wejdzie z pracą, tak długo no wszystko to, co przeszkadza, może w pewnym momencie zaważyć. No ja generalnie rzecz biorąc chciałbym podkreślić, że ta inwestycja realizowana jest w ramach programu, który prowadzi Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad, związanej z poprawą nośności dróg krajowych. Droga przebiegnąca przez Barcice jest drogą krajową od wielu lat. Ona musi być dostosowana do pewnych standardów, które obowiązują na drogach krajowych. To nie jest bezpośrednio związane z jakimkolwiek tranzytem. Wiemy, że dzisiaj tam również na tej drodze mogą samochody ciężarowe jeździć. Natomiast oczywiście, gdyby było otwarte przejście w Mniszku, można by się spodziewać jakiegoś zwiększenia ilości tych samochodów ciężarowych. Natomiast no, to jest jakby zupełnie inny temat, na pewno z przebudową drogi w Barcicach, ale również z przebudową drogi w Piwnicznej, bo przecież to jest ten projekt, jest zgłoszony do programu 100 obwodnic i tam nie ma mowy o żadnym tranzycie, tylko mowa jest o obwodnicach miast. Nie chcę się wypowiadać na temat Piwnicznej, bo to jest sprawa, która bardziej dotyczy samej Piwnicznej, natomiast jeżeli chodzi o przebudowę drogi w Barcicach, to jest ona naprawdę dla lokalnej społeczności Barcic bardzo, bardzo korzystna. I w tej chwili trzeba dać wszystkie ręce na pokład, wszystkie wysiłki, żeby tej inwestycji, która już jest w planie inwestycyjnym, żeby nie wypuścić z ręki, żeby nie zdarzyła się taka sytuacja, że gdzieś ta szansa zostanie zaprzepaszczona. Przypomnę, że tam w tej chwili są prace projektowe bardzo mocno zaawansowane. I od razu powiem, że, bo tutaj też różne głosy się pojawiają, w projekcie, który już jest przygotowany, który w tej chwili zaczyna już wchodzić na drogę uzgodnień, nie ma żadnych ekranów w Barcicach, bo ich po prostu nie ma zaprojektowanych, chyba że mieszkańcy gdzieś będą chcieli, sami będą naciskali, no to będzie to rozważane. Nie ma również planu absolutnie podnoszenia prędkości przejazdu przez Barcice do 70 km na godzinę, bo i takie informacje usłyszałem. Ten projekt jest wręcz przeciwnie, obliczony na poprawę bezpieczeństwa i poprawę komfortu, oczywiście przejeżdżających, ale również, i o to szczególnie my jako władze gminne zabiegaliśmy na każdym etapie, żeby tutaj zadbać o interesy lokalnej społeczności. Te interesy to są na przykład włączenie się do drogi biegnącej w stronę Przysieknicy, który jest, każdy, kto z tego przejazdu korzystał, to wie, jak bardzo jest to niebezpieczne miejsce, likwidacja zakrętów, które też są miejscami bardzo wielu wypadków i mieszkańcy domów przylegających do tego odcinka drogi od wielu, wielu lat piszą wnioski, żeby coś z tym zrobić. Odwodnienie Barcic, no czy uzupełnienie chodnika. Ten projekt również zakłada zawężenie pasa ruchu. Uwaga, zawężenie, nie poszerzenie, zawężenie, tak, żeby mogły być pełnowymiarowe, zgodne z obecnymi standardami chodniki, które dzisiaj muszą mieć minimum 2 metry 20 centymetrów razem z krawężnikiem. Więc tak naprawdę cała ta przebudowa służy lokalnej społeczności, a nie jest dla niej zagrożeniem. I bardzo mnie dziwi i martwią takie właśnie informacje i pewne protesty, które powodują, że ludzie są naprawdę zdezorientowani, co się dzieje. No, mam nadzieję, że jednak uda nam się po prostu, że generalna dyrekcja od tego nie odstąpi, aczkolwiek w tej chwili trwa postępowanie środowiskowe, które też może być kontestowane, niekoniecznie przez osoby z terenu Barcic, mogą to być osoby gdzieś z innych po prostu regionów i tak naprawdę dopóki się te postępowania nie zakończą, nie możemy być spokojni i wiedzieć, że ta inwestycja będzie realizowana.
Ja myślę, że po prostu, no pewnie może trochę też można zrozumieć mieszkańców, ponieważ na dzień dzisiejszy oczywiście nie ma takiego zagrożenia. Tiry mogą jeździć, natomiast no nie mogą przekraczać granicy w Mniszku i to jest jakby sprawa strony słowackiej, bo skądinąd wiemy, że też wielu przedsiębiorców zabiega o to, wiele firm transportowych, żeby jednak strona słowacka zdecydowała się i zwiększyła ten tonaż i w tym momencie te tiry będą mogły przez Piwniczną, przez Barcice jeździć.
Znaczy, ja tutaj jeszcze raz podpowiem, że one dzisiaj też mogą jeździć, oczywiście nie mają po co, bo nie ma drogi za granicę. Natomiast obawy mieszkańców, ja rozumiem, że te protesty wiązały się z, oczywiście one się nazywały stop tirom, teraz tam słyszę, że zmienili troszkę terminologię, że stop tranzytowi, natomiast ja bym chciał po prostu podkreślić, że nie ma żadnego korytarza tranzytowego, bo korytarz tranzytowy jest takie miejsce, na które po prostu główne ciągi komunikacyjne, znaczy potoki ruchu są wprost prowadzone i które są inwestowane. Więc taki korytarz jest przewidziany i jest rzeczywiście inwestycja i jest, co roku tam przybywa. To jest tak zwana Via Carpatia, czyli z przejściem w Barwinku i tam są potężne inwestycje, idą, jest droga na wielu odcinkach dwujezdniowa z czterema pasami ruchu po dwa w każdą stronę i to jest główny ciąg. Druga jest w Chyżnem, gdzie również tego typu inwestycje są w tej chwili prowadzone, zaplanowane. I to są rzeczywiście takie ciągi komunikacyjne, którymi będą jeździły samochody ciężarowe praktycznie z całej Polski oraz z krajów na przykład bałtyckich na Bałkany. Natomiast tutaj mówimy, nawet gdyby się to wydarzyło, biorąc pod uwagę, każdy, kto zna te tereny, wie, jak wygląda droga na Słowacji, bo to nie jest tylko kwestia puszczenia, nie puszczenia, tylko po prostu no, tam trzeba sforsować potężny podjazd na przełęcz Wawec. Potem trzeba dojechać do Starej Lubowni i bardzo wąską drogą ruszyć się czy w stronę Popradu, czy w stronę Preszowa. I to naprawdę nie są drogi, które dzisiaj można sobie wyobrazić, że ktoś będzie chciał bez jakiejś naprawdę gigantycznej inwestycji z tych dróg korzystać. Już nie wspomnę o tym, że tiry z Polski, które chciałyby tędy jeździć, no to musiałyby się najpierw jakoś dostać do Nowego Sącza, co jak wiemy też nie jest proste. Więc nawet gdyby okazało się, że polityka strony słowackiej się zmieni, no to po prostu będzie to dotyczyło właściwie samochodów ciężarowych jeżdżących, czyli po prostu tych, dla których bazą jest Sądecczyzna i to rzeczywiście mogłoby się w takiej sytuacji stać. Ale podkreślę, że w takiej sytuacji to by się stało niezależnie, czy droga w Barcicach będzie przebudowana, czy nie będzie, bo nikt w Barcicach tych tirów nie zatrzyma. A wtedy naprawdę zrealizowałby się chyba najczarniejszy scenariusz, to znaczy w Barcicach. A czy wtedy znajdą się pieniądze na tą inwestycję? No to już nikt tego raczej nie wiedzieć. Nie chciałbym, myślę, że dzisiaj naprawdę ze szkodą dla Barcic jest wiązanie przebudowy drogi z ruchem tranzytowym. Dzisiaj po prostu tego tematu najnormalniej w świecie nie ma.
Panie burmistrzu, już na zakończenie Urząd Gminy Starego Sącza, Urząd Miasta Starego Sącza rozdał uczniom, którzy nie mają laptopy do zdalnego nauczania. Czy to jest, bo to zdaje się 47 laptopów, tak? Zostało udostępnionych. Czy to już jest taka liczba, która wystarcza, czy jeszcze są tacy uczniowie, którzy potrzebują takiego wsparcia?
Znaczy nie, myśmy uzyskali i rozdali ponad 90 takich laptopów.
Mówię teraz w ostatnim czasie, tak.
W ostatnim czasie, ale oprócz tego nie tak dawno nasze szkoły realizowały bardzo taki duży program unijny, który też w ramach tego programu również zostały wyposażone, chyba 6 szkół zostało wyposażonych w pełne pracownie z laptopami, plus jeszcze z tabletami, więc wszystkie te urządzenia zostały postawione do dyspozycji, żeby wypożyczyć do nauki zdalnej. Więc no, generalnie rzecz biorąc w tej chwili, no, jeżeli są jakieś problemy, była zakup kolejnych komputerów, natomiast no, dzisiaj to już raczej jest to jakby uzupełnianie w tych rodzinach, gdzie na przykład komputerów jest za mało, bo jest więcej dzieci, a tych komputerów nie ma pod dostatkiem, żeby jednocześnie dzieci korzystały, więc jakby to jest większy problem. Także mam wrażenie, że tutaj tego problemu jakiegoś wielkiego nie ma, nie jest jakaś główna bariera, może jakieś jeszcze pojedyncze przypadki, no znacznie trudniej jest z dostępem do internetu, bo mamy ciągle wiele miejsc takich, gdzie ten dostęp w domach do internetu jest bardzo kiepski, nawet jeżeli po prostu oczywiście to są koszty, to jest jedna rzecz, natomiast warunki techniczne niestety w naszym terenie górskim są słabe. No i tutaj też znowu się kłania ta sytuacja, też rzecz, która jest, wydaje się, kontrowersyjna, ale bardzo ważną rzeczą jest poprawa dostępności do usług telekomunikacyjnych na terenie naszej gminy. Oczywiście mamy teren bardzo specyficzny, z bardzo rozproszoną zabudową, teren dodatkowo jeszcze górzysty, więc wydaje się, że jedynym tak naprawdę osiągalnym dostępem jest dostęp bezprzewodowy związany z telefonią komórkową. Dlatego w interesie mieszkańców, w interesie nas wszystkich, naszych dzieci, ale również tych, którzy pracują, bo dzisiaj też ta choćby nawet dzisiejsza nasza rozmowa jest tego dowodem, że praca zdalna będzie odgrywała coraz większą rolę i coraz ważniejsza będzie i będzie czynnikiem absolutnie determinującym, uwarunkowującym rozwój danego obszaru, jest zwiększenie dostępności, a z tym się wiąże rozbudowa infrastruktury. I dlatego tutaj też mówię, że naprawdę tutaj odnoszę się troszkę do takich pewnych ruchów, takich niezadowolenia mieszkańców z tego, że elementy infrastruktury pojawiają się w terenie. No uważam, że to niestety jest taka rzecz, która jest naprawdę bardzo ważna i korzystna dla naszego regionu i trzeba na to troszkę inaczej patrzeć. Ta nauka zdalna w szkołach nas o tym bardzo tak dobitnie przekonuje. A to jest tylko część, bo to jest jeszcze kwestia pracy zdalnej, to jest jeszcze kwestia w ogóle dostępności do szeregu usług, do których ten dostęp na pewno coraz w szerszym stopniu będzie uzależniony od dostępu do internetu.
Dziękuję bardzo za rozmowę, Państwu dziękujemy za uwagę, a moim i Państwa gościem był dzisiaj Jacek Lelek, burmistrz Starego Sącza. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo Państwu.